A co to znaczy, że faceta nie wolno rozleniwiać w związku, że nie może mu być za wygodnie?
To znaczy, że jeżeli ten facet siedzi sobie na tym kamieniu i za dużo nie ma zajęć, to mu tyłek rośnie, brzuch mu rośnie i potem staje się już taki nie, mało ruchliwy.
Mhm.
Więc trzeba go stymulować.
Mhm, mhm. Czyli co to znaczy, że...
Rozumiesz? To na przykład położenie ma bułek.
Aha.
Albo nie wiem, jak tą dziurę zrobić w, tej, w tym, wiesz, o co chodzi. I ty go stymulujesz. On ma aktywność, testosteron jego wzrasta, rozumiesz?
To tak jak ty odkręcasz te słoiki.
Jak słoiki
Oczywiście,
Zawsze.
odkręca.
Zawsze każdy
zawsze z dumą i z przyjemnością.
Jest, tak jest.
słoik odkręcasz.
Czuję się jak prawdziwy mężczyzna.
Tak.
No.
I
Ja, i ja mówię jeszcze, jak ty to zrobiłeś, wow.
Tak.
<laughs>
no. No.
I to nawet ten...
I czeka ze słoikiem, aż wrócisz, żebyś mógł...
Tak.
Tak.
Nawet jakbyś sama potrafiła go odkręcić, to i tak poczekasz tak.
To będę czekać, aż przyjedziesz i...
Tak jest. Rozumiesz? I to jest ten mechanizm.
Aha.
I to jest ten, yy, i to jest ten
A to...
A też na początku związku mam wrażenie, że faceci są bardziej aktywni, wiesz?
mechanizm. Wiesz co, na początku związku to kobiety są super też.
O.
A potem nie?
Potem
Podcast w związku na YouTubie i Spotify. Tam cała rozmowa.